Rozmowa poranka.
Gościem rozmowy poranka jest dzisiaj Grzegorz Gutkowski, dyrektor Mistrzostw Świata w piłce ręcznej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to na początek, panie dyrektorze, jak to jest? Bo zastanawialiśmy się z kolegami, można mówić na te Mistrzostwa Świata mundial, czy to raczej jest zarezerwowane dla piłki nożnej?
Faktycznie mundial mówi się tak o piłce nożnej, ale mundial dotyczy generalnie każdej dyscypliny zespołowej, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Świata. Także myślę, że możemy też powiedzieć o piłce ręcznej, że to będzie mundial.
No to będziemy dzisiaj używać wymiennie. Panie dyrektorze, co pan będzie robił przez najbliższe 12 godzin?
Będę mało spał, to na pewno. Myślę, że będę bardzo dużo podróżował, bo Mistrzostwa Świata w Polsce to nie tylko oczywiście Katowice, to jest też Kraków, później Płock, później Gdańsk. Będę oglądał dużo meczów piłki ręcznej, no i mam nadzieję, że będę przeżywał sukcesy naszej reprezentacji, która będzie pięła się w hierarchii światowej piłki ręcznej.
Ja też pytałem o te ostatnie godziny, ostatnie minuty przed dzisiejszym meczem Polska-Francja. Tutaj kolega odliczał, ile tych godzin zostało. To co jeszcze czeka nas? Co jeszcze pana czeka? Jakieś ostatnie sprawdzenie gospodarskie?
No tak, no jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to jesteśmy już po spotkaniu statusowym. Codziennie rano Centralny Komitet Organizacyjny zbiera się i analizujemy to wszystko, co się wydarzyło. Przed nami dzisiaj finalna odprawa przed meczem otwarcia w Spodku. Ostatnia próba generalna ceremonii rozpoczęcia. No a później już oczekujemy na pierwszy gwizdek, a przed pierwszym gwizdkiem na ceremonię o 20:25 wtedy powinniśmy wszyscy być w Spodku albo przed telewizorami i oglądać ceremonię rozpoczęcia mistrzostw.
Oczywiście zapraszamy do kibicowania, o tym kibicowaniu jeszcze powiemy. <clears throat> Ale proszę powiedzieć, jak to jest z tym Spodkiem, staruszkiem Spodkiem? Czy trzeba go było jakoś specjalnie dostosowywać, czy jednak te różne liftingi sprawiły, że to jest obiekt kompletny?
No tutaj muszę powiedzieć, że tak, na pewno jest ogromny sentyment do tej hali i znakomita współpraca tutaj z operatorem i z miastem, ale też chciałem podkreślić, że co mnie osobiście zaskoczyło, przedstawiciele Międzynarodowej Federacji, którzy organizują mistrzostwa na całym świecie, są zachwyceni tym obiektem. Właśnie im podoba się ta jego wyjątkowość, to, że nie jest tak nowoczesny, gdyż twierdzą, że nowoczesne obiekty dzisiaj na świecie są wszystkie takie same, a Spodek jest jednak wyjątkowy, jeżeli chodzi o kształt, jeżeli chodzi o bliskość trybun, ale też jeżeli chodzi o rozwiązania, które są wewnątrz. Myślę, że hala jest bardzo nowoczesna wbrew pozorom wewnątrz, pomimo tego, że ma aż 60 lat, dobrze? Nie pomyliłem się tutaj.
Był ostatnio jubileusz faktycznie.
Tak, więc Spodek jest naprawdę wyjątkowy i wydaje mi się, że to będzie wyjątkowe wydarzenie też w tym obiekcie.
No dziś oficjele też będą mogli zobaczyć, jaki jest klimat w Spodku. No ale pytanie, czy jeszcze ktoś będzie mógł się dostać na mecze z Francją, Słowenią czy Arabią Saudyjską, czy to już jest jednak misja niemożliwa?
Teoretycznie bilety są już wyprzedane, natomiast chociażby wczoraj w nocy uruchomiliśmy taką Taką pulę bilecików dosłownie ostatnich z ostatnich, gdyż część biletów przekazywanych do sponsorów z Międzynarodowej Federacji wróciła do nas. Była to naprawdę niewielka liczba.
Taki jeden sektorek po 300 zł za bilet chyba widziałem tam, tak? Coś takiego.
Był, nie wiem, czy jeszcze dzisiaj jest, prawdę powiedziawszy, nie patrzyłem rano. Generalnie bilety są, bardzo dobrze się sprzedają na mecz otwarcia, na mecz ze Słowenią, też na mecz z Arabią Saudyjską, ale na mecz z Arabią Saudyjską jeszcze kilka zostało, także.
No dla każdego coś miłego, tych biletów jest mnóstwo na inne spotkania, także tutaj też można zachęcić do kibicowania innym reprezentacjom. Ten klimat będzie chociażby na meczach reprezentacji Niemiec, gdzie podobno mają się zjechać również sympatycy zza zachodniej granicy.
Tak, gorąco zapraszamy nie tylko na mecze Polaków, tak jak żeśmy wspomnieli, ta liczba biletów jest już bardzo ograniczona, ale piłka ręczna to jest świat, to jest sport globalny, do nas przyjeżdżają najlepsze drużyny na świecie, chociażby reprezentacja Niemiec, która będzie rozgrywać swoje mecze tutaj w Katowicach, ale mamy też w Krakowie Hiszpanów, mamy w Krakowie Norwegów. Także zachęcam wszystkich, żeby nie tylko szukali możliwości oglądania naszej reprezentacji, ale też żeby skorzystali z tej okazji, żeby zobaczyć inne drużyny.
Nawiązaliśmy do tej piłki nożnej. Niedawno skończył się mundial w Katarze, ale przecież i w Katarze były rozgrywane Mistrzostwa Świata w piłce ręcznej w 2015 roku. Wyczerpiecie z doświadczeń poprzedników właśnie z Kataru, z Francji, Danii, Niemiec czy ostatnio z Egiptu?
Jeżeli chodzi o stronę sportową czy organizacyjną?
Czy podglądacie po prostu, jak to u nich wyglądało i coś bierzecie dla siebie?
Tak, to można tak to nazwać, że każdy organizator kolejnego eventu mistrzowskiego bazuje na doświadczeniach swojego poprzednika. My też mamy taką dobrą sytuację, jeżeli chodzi o współpracę ze szwedzką federacją, ponieważ jesteśmy współorganizatorami tych mistrzostw. Szwecja to też bardzo doświadczona federacja. Czterokrotnie już organizowali Mistrzostwa Świata. Też ta wymiana doświadczeń między nami na pewno nam pomaga, ale tak, potwierdzam, oczywiście wszyscy się nawzajem od siebie uczymy. Każda kolejna impreza ma coś nowego, ale bazując na tym, co poprzednicy zrobili.
A co jest takim największym wyzwaniem? Czy jednak COVID? No bo z jednej strony trochę zapomnieliśmy o pandemii, a z drugiej cały czas te restrykcje, no i badania zawodników zdaje się obowiązują.
Oczywiście COVID jest z nami na imprezie sportowej, nawet bym powiedział bardziej podkreślony niż w życiu codziennym. Procedury funkcjonują, będziemy musieli chodzić w maseczkach w strefie wokół boiska. Zawodnicy też muszą być testowani. Ja bardzo liczę na to, że te testy jednak nie będą pozytywne, więc po prostu mistrzostwa będą się odbywały w normalnym trybie. No, tych ryzyk jest mnóstwo. Tutaj może można by ich wymieniać. No, ta sytuacja najbardziej nas dotyka za wschodnią granicą i w związku z tym ta inflacja, która też ma duży wpływ na budżet imprezy. Natomiast najważniejsze dla nas są to, żeby kibice nie tylko z Polski, ale z zagranicy przyjechali do Katowic, do Krakowa i do pozostałych miast i nad tym bardzo mocno pracujemy. No i mogę powiedzieć, że akurat Katowice są w bardzo dobrej sytuacji, bo bardzo dużo kibiców z Niemiec się tutaj wybiera, także będzie kolorowo na pewno.
32 reprezentacje łącznie. Zajrzyjmy trochę za kulisy, panie dyrektorze. Były jakieś specjalne wymagania od którejś z reprezentacji? Może ktoś sobie jakieś specjalne menu zażyczył?
Tak, oczywiście tutaj każda drużyna ma swoją specyfikę. No, kraje arabskie to oczywiście jest ta dieta, która jest związana z ich religią.
A w naszej grupie Arabia Saudyjska, przypomnijmy.
Tak jest. Jeżeli chodzi o takie oczekiwania reprezentacji, one są bardzo różne. Mogę tylko powiedzieć, że limit, skład drużyny to tylko 21 osób ze sztabem, a są reprezentacje, które przyjeżdżają w ponad 30 osób. Także to są bardzo rozbudowane struktury z własnymi kucharzami, dietetykami i osobami, które mają o nich dbać. Generalnie te najlepsze reprezentacje, te, które będą walczyły o najwyższe miejsca, starają się dbać same o siebie, przywożą cały asortyment, sprzęt ze sobą i w niewielkim stopniu ufają czasami nawet, mogę tak powiedzieć, wolą jednak wszystko mieć pod swoją kontrolą.
Ale swojej wody nie przywożą, bo pamiętam, że jakiś klub polski gdzieś tam wywoził swoją wodę nawet.
Nie przywożą ani wody, ani jedzenia oczywiście, natomiast chcą patrzeć, jak to jedzenie jest przygotowywane oraz co jest konkretnie im podawane. Także to są takie detale. Natomiast wiadomo, wszystko się rozstrzyga na boisku, nie w kuchni. Także tutaj mam nadzieję, że tutaj pokażemy to, na co nas stać.
No to skoro rozstrzygniecie na boisku, no to jak wysoko może zajść Polska? Jak pan ocenia potencjał właśnie tej kadry, która no chciałaby pewnie nawiązać do tych przecież nie tak dawnych sukcesów polskich szczypiornistów?
Wszyscy chcielibyśmy, żeby nasza reprezentacja wygrywała i zaszła jak najwyżej. Myślę, że stać ich na wiele. Też granie jako gospodarz imprezy, którego wspiera wielotysięczna publiczność, będzie im w tym pomagać. No plan minimum dla nas to jest ten awans do ćwierćfinału, to jest ta walka o kwalifikację olimpijską, a wiadomo, że jeżeli wchodzi się do fazy pucharowej, czyli do fazy ćwierćfinałowej, tam już jest wszystko możliwe. Także trzymajmy kciuki, żeby tam dotarli.
A my tu w Katowicach możemy wspierać naszych również w strefach kibica.
Tak, dzisiaj to od dzisiaj rozpoczyna funkcjonowanie. Ta strefa rozproszona, znajdująca się wokół lokali gastronomicznych, wokół ulicy Mariackiej, to jest ponad 30 lokali. Samo wejście do strefy odbywa się przez Bramkę do piłki ręcznej, także myślę, że każdy powinien ją zauważyć. W tych lokalach również przygotowaliśmy specjalną identyfikację związaną z Mistrzostwami Świata. No i oczywiście będzie tam można oglądać mecze, wszystkie mecze rozgrywane w naszym kraju, także wszystkich Katowiczan, Ślązaków, kibiców, którzy przybędą w tym czasie tutaj zapraszam, żeby koniecznie też tam przyszli.
To taki paradoks, panie dyrektorze, bo mamy własne Mistrzostwa Świata, wszyscy kibicujemy u siebie Polakom, ale tak koniec końców to chcielibyśmy, żeby jednak dostali się do Sztokholmu.
Tak, bardzo byśmy chcieli, bardzo byśmy chcieli. No tutaj też taka ciekawostka, dlaczego do Sztokholmu przecież mogliby grać w Warszawie. No mogliby, tylko niestety finał Mistrzostw Świata musi się odbyć w stolicy tego kraju. Tak żeśmy zresztą porozumieli się z naszymi szwedzkimi partnerami, w którym mieście będzie większy obiekt sportowy. No do dnia dzisiejszego niestety Warszawa czeka na tak imponujący obiekt, jaki mają dzisiaj już Szwedzi i tylko dlatego w Sztokholmie ten finał będzie musiał się odbyć.
No to może Kraków mógł być.
Mógłby być, gdyby był stolicą naszego kraju.
No to cóż, nie przenośmy jednak stolicy do Krakowa. Grzegorz Gutkowski, dyrektor Mistrzostw Świata w piłce ręcznej, gościem Radia eM. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Radio eM 107,6 FM.